Uwaga widzowie, mam genialny pomysł. Wy zostawiacie łapkę w górę, a ja za momencik strzelę w jedno miejsce i zobaczymy, kto będzie szybszy. Zrobimy mega, mega wyścig. Uwaga, macie na to 3 sekundy, zanim trafię w ten przycisk, a wy musicie zostawić łapkę w górę. Szybko, szybko. 3, 2, 1. Koniec czasu! Komu się udało zostawić łapkę w górę, temu gratulacje. A teraz zrobimy wyścig na subskrypcję. Teraz macie 3 sekundy, zanim strzelę w tamten drugi przycisk, a wy zostawiacie oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem. 3, 2, 1, pum! O nie, macie trochę fory, o, cyk, koniec czasu. Dobra. Jak widzicie, udało mi się trafić i no całkiem dobrze, całkiem dobrze. Spróbujemy może jeszcze tam dalej strzelić. Zobaczymy, co wyjdzie. Czy trafię? Za pierwszym razem nie. Uwaga, uwaga, pum, poszło, nie! Okej, cyk, nie! Co jest grane? Myślałem, że dam radę trafić. Pyk! O, tak blisko! Dobra, cyk. Jest! Trzeci strzał poszedł elegancko. Drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku chcę wejść do prawdziwego życia. W te drzwi, tutaj macie je. Wow! I są to drzwi do domu Smileslow. Jak myślicie, czy uda mi się wejść? No już raz byłem, już wchodziłem do domku. Teraz wypadałoby się z nim spotkać. Widzowie, trzymajcie za nas kciuki. Chciałbym się spotkać, poznać Smileslow, zobaczyć go. No i wtedy on zobaczy mnie. Dobra, powiem wam jedną rzecz. Dla mnie jest mega ważne teraz, żebyśmy mogli wejść do tych drzwi. Przejść i mam pewien plan. Chciałbym przekazać mu informację. Mega tajną. Tylko nikomu nie mówcie, słuchajcie, bo to będzie mega, mega tajna informacja. Ale dobra, muszę się przygotować. Wiecie co? Przejdę się oczywiście tutaj po okolicy, ponieważ mam do zrobienia książkę z piórem. I ona będzie w niej zawarta tajna informacja do Smileslow. Tylko błagam, nie mówcie nikomu o tej tajnej informacji. Czy tam jest Freddy? Patrzcie, on tam stoi! O. Dobra, podejdź, zobaczmy, co on tutaj robi. O, mam nadzieję, że mnie nie zobaczy. Patrzcie, stoi tutaj, patrzy się. O, dobra, nie, słuchajcie, muszę znaleźć kurczaka, muszę znaleźć krowę, no i bardzo dużo, bardzo dużo jakichś ważnych takich rzeczy do zrobienia. O, krówka, jest krówka Mumu. Krówka, marsz! Wiem, że potrzebuję skóry. Wow, co się stało? Widzieliście to?
Co to było? Ej, to było mocne. Dobra, jest skóra. Okej. W takim razie teraz tylko kurczaka znaleźć. Gdzie mógłby być kurczak? Nie wiem, w sumie poszukajmy, może coś znajdę. Kurczak! Gdzie jesteś? Halo, halo, halo! Ej, nie widać żadnych kurczaków. Może przejdziemy z drugiej strony jakoś. Tutaj powinny być. Czekaj, czekaj, kurczaczki! Potrzebuję jedno piórko. O, cześć maluszku! Elo! Elo! Wow! Kurczak! O, dobra, mamy jedzonko i piórko. Super. Dobra, w takim razie będę potrzebował również atrament i trzcinę cukrową. Nie wiem, czy tutaj gdzieś znajdę trzcinę. Po drugiej stronie jest jeziorko, tylko żeby teraz ten Freddy mnie nie zauważył. To jest mega ważne. Tam było jeziorko wysuszone przez Freddy'ego. Czajcie to? On wziął i wysuszył wszędzie wodę. Tu było piękne, piękne. Patrzcie, Freddy stoi. O, podejdźmy może bliżej do niego. Patrzcie tutaj. On jakby, zobaczcie, trzyma mikrofon. Dobra, bądźmy cicho, musimy przejść bardzo, bardzo powoli, żeby on się nie odwrócił, nie widział mnie, stoi tam. Okej. Dobra, gaz, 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 szukać, szukać teraz trzciny cukrowej i atramentu, czyli kałamarnicy. I wtedy napiszę tajną wiadomość do smileslow, czajcie to? O, kurczak! Ej, jajko! Co? Jak on tutaj jest? Patrz, pyk! Nie ma kurczaczka. O, kolejne! Ej, ile tu jajeczek? Pyk! I kolejne! Ej, dawaj, cyk! I jeszcze jedno! Ej, kurczaki, ale tutaj poznosiłyście jajek. Dobra, widzowie, musimy wejść tutaj. Okej. I teraz trzcina. Jest trzcina, spoko. Dobra, i akurat woda, więc kałamarnica. I jest kałamarnica, pięknie, dobra. Więc zrobimy to w taki sposób. Okej, trzcina już jest. I kałamarnica. A masz kałamarnico, a masz, a masz. Abyś tylko mi dała atrament. Wow. Ej, atrament wypuściło, czy klamka? Co to jest za klamka? Wow, ej widzowie, mam jakąś dziwną klamkę. Atrament? Jest atrament, 5. Okej, to całkiem sporo. Pięknie, pięknie, dobra, to teraz tylko pójść i skraftować wszystko, co będę potrzebował. <gasps> Patrzcie, tutaj nawet atrament jest na ziemi! Podejrzewam, że po prostu jak wysuszył tą całą wodę, to prawdopodobnie tutaj jakby zabrakło wody kałamarnicą i niestety, no ale Popuściło atramentu. Okej, więc słuchajcie, teraz tak. Bierzemy crafting, zróbmy książkę, zróbmy na pewno papier i książeczkę. I książkę się robi w taki sposób. Jest. Dobra, teraz tylko połączyć atrament i pióro. Gdzie jest pióro? Tu jest. Okej, mamy książkę z piórem, świetnie. Teraz tylko napisać tajną wiadomość do smileslow. O, słuchajcie, to zaważy oczywiście zaważy przed naszym spotkaniem. Mam nadzieję, że się spotkamy jak najszybciej się tylko da. Więc drodzy widzowie, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję na tym kanale, a ja będę próbował się przejść tam do drzwi. Patrzcie, dalej tam Freddy stoi. O, dobra, ale tam mamy cały czas te drzwi. I właśnie do nich będę musiał wejść do prawdziwego życia, zostawić tą tajną wiadomość. Okej, słuchajcie. W takim razie teraz tylko wystarczy napisać. Skupmy się, ponieważ będzie to mega tajna wiadomość. Dobra, schowam się tu, żeby nikt nie widział. Okej. Smileslow. Dobra, napiszemy coś takiego. Wszedłem do prawdziwego życia. Jestem tutaj i nie, zostawiam tobie tą tajną wiadomość. Chcę się z tobą spotkać w prawdziwym życiu. Okej, słuchajcie, chcę się z tobą spotkać w prawdziwym życiu. <gasps> O, to będzie ta tajna wiadomość. Słuchajcie, teraz tylko wejść do prawdziwego życia i zostawić tą tajną wiadomość. <gasps> Ej, to będzie mocne. Spotkanie Matrunera i smileslow. Okej. Niedługo mnie spotkasz. Albo nie, słuchajcie. Spotkajmy się. I słuchajcie, tutaj napiszemy na przykład jakby nie taką od razu informację, tylko kto to napisał, tylko M. Okej, widzowie, smileslow, wszedłem do prawdziwego życia, zostawiam tobie tą tajną wiadomość. Chcę się z tobą spotkać w prawdziwym życiu. Spotkajmy się. Okej, słuchajcie, pyk, podpisz, dobra, i napiszę Matrun list. O, koperta Dla Smiles, dla Smile. O, koperta do SS. A il S ma Smileslow L. SSL, okej, dobra. Podpisz i zamknij. Słuchajcie, koperta do SSL. <laughs> Nie. Dobra, to w takim razie teraz tylko wejść i zobaczcie, tutaj już nic nie mogę napisać. Smileslow, wszedłem do prawdziwego życia, zostawiam tą tajną wiadomość. Nie wiem, co robi tutaj ta klamka. Więc drodzy widzowie, robię rozpęd. Ja chcę wejść do prawdziwego życia. Zostawię tą wiadomość. Dobra, uwaga, 3, 2, 1, start! Zostawiajcie łapkę w górę oraz subskrypcję i... Zobaczcie tutaj, jestem. Okej. Tutaj to poznaję to miejsce. To jest dom smileslow. Zobaczcie, tutaj, w tym miejscu znajduje się jego dom. Dobra, powiem wam tyle, że tą tajną wiadomość będę musiał mu zostawić. O, patrzcie, tutaj jakiś włas jest? Co to ma być? Ej, może to da radę otworzyć jakoś? O, nie, lepiej. Dobra. I zobaczmy tam, co jest pod spodem. Nie. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, bo tam jakieś dziwne dźwięki się zostają, wydają, nie wiem, nie wiem. Dobra, lepiej, żebym sobie stąd odszedł. Okej, tutaj mamy jakieś wejście. Tu wszędzie mamy jakieś roślinki, które on pewnie posadził. A tutaj właśnie te drzwi, przez które przyszedłem. O tak. Powiem wam jedną rzecz. Koniecznie smileslow musi odczytać tą wiadomość. Będzie to mega, mega tajna wiadomość. Mam nadzieję, że nikt więcej tego nie zobaczy. Okej. Dobra. Tu jak widzicie są drzwi. O tak. Już mnie dzieli od smileslow dosłownie kilka metrów. Podejrzewam, że może być tutaj w swoim domu. O, nawet są stroiki. O, gdzieś tutaj firanki. O, zasłona. Ej, wszystko zasłonięte. Dobra, ej, widać mi rękę, okej. Zobaczcie, tutaj jest jakieś jeziorko, co to jest? Ej, on jakiś staw, czy to jakieś zalało wodę? Wodą zalało jakąś dolinkę taką? Nie wiem. Okej. Słuchajcie, no mam przygotowaną tą kopertę. Wiadomość do smileslow. Jak myślicie? Odczytają czy nie? Ej, ale wiecie co? Powiem wam, że... O, jakieś ptaki śpiewają. Co jest grane? Powiem wam jedno... O, Tutaj. Słuchajcie, boję się. O właśnie, zobaczcie, tutaj jest ta koperta, którą trzymam. Jak myślicie? Spodoba mu się ta wiadomość tajna? Czy będzie chciał się ze mną spotkać? Jak sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Napiszcie, żeby smileslow się ze mną spotkał. O, co jest grane? Boję się, że gdzieś tutaj musi być Huggy Wuggy i przechwyci tą tajną wiadomość. Albo Freddy z FNAFa. Zobaczą i będzie problem. Dobra, koperta jest przygotowana. Nic, tylko ją zostawić. Położyć gdzieś tutaj w tym miejscu. Poszukajmy do odpowiednich nie wiem, może tutaj? Ej, może to jest dobre miejsce. Nie, chyba lepiej nie. Dobra, może poszukam czegoś innego. Może tutaj gdzieś? Nie, nie, nie. Albo... No nie wiem, czy te okno to jest dobry pomysł, żeby zostawić tutaj tajną wiadomość. Może tak tutaj gdzieś koło drzwi. Albo wejdę do środka. Zobaczymy, czy drzwi są otwarte. No patrzcie, o tutaj położę, no. Tak, to będzie super miejsce. On tylko wyjdzie, oczywiście wyjdzie przez te drzwi, zobaczy, że leży jakaś koperta. Okej, zajrzyjmy może do środka. <gasps> Otwarte drzwi są. Okej. O, patrzcie, tam są jakieś buty. Kurtki! Ej, poznajecie te kurtki? Czy to jest kurtka smileslow, czy Lemon Demonki? Dobra, na wszelki wypadek może wyjdziemy sobie dalej, może zostawię ten list w środku. Tą tajną wiadomość, żeby on to przeczytał. O, dobra, nie, czy tam ktoś był? O nie! Walnąłem drzwiami. Jest problem, albo zadzwońmy, słuchajcie. Zadzwońmy, słyszycie? Dzwonek działa. Działa, dobra, koperta zostawiona. Słuchajcie widzowie, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję na tym kanale. Mam nadzieję, że smileslow przeczyta to wiadomość. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami, pa pa!